Witam gorąco z gorącego Meksyku. Zagramy sobie dzisiaj Ojcobójczą Furią. Zrobiłem sobie talię właśnie pod obijanie, gdzie tutaj Lugos szalony też. Lugos uderza za dwukrotność zranionych jednostek, czyli na przykład jeśli zranimy rywalowi 4 jednostki, to Lugos uderzy za 8 punktów. Hjalmara będziemy używali na rębacza. On po prostu jednostkę z cmentarza, którą wybierzemy, wygna i zada obrażenia rywalowi za siłę bazową tej jednostki. Więc rębacza chcemy grać w pierwszej rundzie koniecznie, tak żeby był na cmentarzu przygotowany. Również możemy megaskopy rzucać pod rębaczy, tak żeby po prostu dyszki robiły. Bardzo, bardzo fajne punkty za 4 prowizji. Zajebiście. Mamy wyciągarki w postaci właśnie onej romancji, czy Krwawego Orła oraz Sowę. Mamy tak dużo będziemy obijali rywala, że ten Sowę od strzała po prostu wychodzi z punktami, bo od razu wyciągamy sobie małą i tą małą zbijamy, gdzie się po prostu wzmacnia ten nasz Sowę. Morkwark też się może przydać pod jakieś jednostki wzmocnione. No i wściekła szarża, która obija, która niszczy jednostkę, jeśli mamy żądzę krwi 3, czyli przynajmniej 3 jednostki zranione u rywala. No my z tego lidera robimy 4 jednostki zranione, więc to jest w ogóle zajebiście fajne, nie? To jest naprawdę spoko. Czy to właśnie, żeby na rębaczach punkty porobić, czy właśnie, żeby Lugos był silniejszy, czy właśnie, żeby Sowę od razu potrafił zbijać, czy Svenrigę, który też wzmacnia się za 5 punktów, jeśli ta żądza krwi wynosi 3. No i inne jakieś tam brązy typu ochotnik, który wzmacnia się na koniec tury, jeśli mamy żądzę krwi 1, łowcę do pomagania, żeby mieć tą żądzę, wojownik, dziką więź i tak dalej, nie? No po prostu, powiem wam, fajna, przyjemna talia ze Skellige. Ja naprawdę wam polecam, nie? Fajnie mi się nią gra. Polecam, chciałem powiedzieć. To też polecam wam wejść na mojego Discorda, Armia Oso, link znajduje się w opisie. A teraz przejdźmy już sobie do pierwszej gry. Naszym rywalem będzie Ojcobójcza Furia, czyli również będziemy grali tutaj bardzo podobnie.
Czekają nas łupy, o jakich wam się nie śniło!
Rywal zaczyna. Rywal zaczyna, to mi się podoba. Fajnie, że są ochotnicy. Tak samo łowca, wojownik, Lugos. Fajna, fajna ręka. Rębacz małej nie potrzebuje. Kolejny ochotnik. No brzmi dobrze. Dobra, on zaczyna od wodza.
My zacznijmy sobie od rzucenia rębacza.
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem.
Plus jeden tick lidera. Super. <coughs> Karty się pobugowały. Oszałamiające. Okej. Rzućmy w takim razie łowcę.
A niech tym myrchok pochłonie!
Może z niego jakieś punkty będą. Krwawy orzeł? O, jeszcze nam przeżył, ty.
Żyje tylko jeden!
Nieźle. No to lecimy z ochotnikiem. Dobrze, że to on zaczął, nie? Bo teraz... No możemy być tacy bardziej spokojni. Svanrige też będę mógł zagrać w tej gierce. W ogóle wszystkie karty mogę zagrać. Lugosa tylko pod warunkiem, że będzie duża jednostka, bo aktualnie no to... O kurde. Co jest? Co jest, widzowie? Kurde. Morkwark. Czy ten Morkwark w ogóle w tej gierce będzie dobry? Kurde, jak gra Brana, no to może być. Może być fajny. Małej nie chcę. Megaskopu nie chcę. Kurde, oczywiście go dostanę. Jeszcze o Oneiromancji nie grałem. To wiecie co? Mamy dwie karty do zagrania. Ja raczej nie będę go cisnął. Zagramy sobie Oneiromancję w rębacza. No i teraz tak, jeśli przeżyje, to rzucimy megaskop, jeśli nie przeżyje, to rzucimy megaskop. Taki jest plan. No okej, nie przeżył. Ja i tak idę na długą rundę. Pomyślałem, że najwyżej troszeczkę problemu zrobimy z tym, że rzucimy ten megaskop, no ale kto rozbił, to zbił. Dobra. My mamy ostatnie słowo, więc to jest najważniejsze.
Wstawaj, nie pierdol!
Czy ta wściekła szarża w ogóle odda? Kurde, raczej nie. Ja to wolę inne karty niż wściekłą szarżę. Ona nie odda. Jak ja mam nawet Hjalmara, to ten Hjalmar, on nie będzie miał jednostki powyżej dziesiątki, nie? No, będzie miał tylko tego.
Mamy Wabiorna. Z Wabiorna mamy dostęp do Rejzy. Kurde, ale Fukusję trzeba. No, bez kitu. Nie gadaj. Dobra, jest Fukusja. Mamy wszystko. Z krwawego wyciągniemy pewnie łowcę. No, mamy rękę naprawdę fajną.
Już tylko młody na zawsze.
Czujesz zapach krwi?
Okej. Od czego byśmy zaczęli? W sumie możemy zacząć... Kurde, ale Wabiorna nie chcę tutaj rzucać. Jeszcze. Zacznijmy od wojownika. Dobra, za 7 punktów. Jest orzeł. No i jest Harald. Jest teraz Harald, to...
Dawać łajzy! Wyśpijcie się po śmierci!
Tutaj bym Rejzę chętnie rzucił.
Dobra walka.
Dobra. On i tak tutaj widzicie, no... Zaraz nie będzie miał czego grywać. No jest sowę.
Ja ci dam rybi oddech, ty wietrzu, ty!
A sowa nie odda. Sowę to bym mógł... Aha, zablokuj wrogą. No to nie, to niestety nie mogę z tym nic zrobić. No szkoda, szkoda. To klikniemy sobie teraz ten deszcz. Po prostu. Kurde, no nie wiem co zrobić. A czas się kończy. Dobra, klikamy. Klikamy deszcz. Zagrajmy z Fanrigę.
Klnę się na honor.
Dobra. My też będziemy mieli sówkę. Też będziemy mieli 24 punkty.
Na Svalbloda!
Okej, dzika więź. Ale ten Lugos też fantastycznie siądzie. Okej. No już nie czekam dalej. Skoro zagrał opętaną kolejną, to on przecież będzie se zbijał te jednostki. Bez sensu. Bez sensu, ale ja muszę Wabiornę już zagrać, bo tracę strasznie, nie? Chyba że poczekam i pójdę tylko i wyłącznie w wojownika. Kurde, tak też mogę zrobić. Ale Fukusję już bym też chciał zagrać w końcu. Może w rębacza? Albo w wojownika. Wojownika lepiej.
Za karę żeś złamał mi serce. Już nigdy nie zaznasz spokoju.
Dobra. To teraz tak, tu sobie uderzmy. Tu sobie uderzmy i tu sobie uderzmy. Dobra, super. 2, 4.
Zdechniesz wreszcie? Czy jeszcze ci mało?
Mhm. O, o, o! Pięknie.
Chcesz wiedzieć, skąd mam te blizny?
Dobra, to tak. No w niego będę chciał uderzyć z Lugosa. Na pewno. O, mam w sumie. Mam w sumie bardzo fajne zagranie. Zagramy sobie tak Hjalmara w rębacza i zbijemy mu również rębacza. Uderz tutaj coś. O, super. Elegancko. Elegancko. 51 do 14. 51 do 14, ale my tutaj cały czas jeszcze mamy fajne zagrania. Skiordal.
Będziemy walczyć do ostatniej kropli krwi!
No, mocno, mocno. 2, 4, 6, 8, 10. Za 12 punktów.
Rozsądek jest dla słabych!
Mhm.
Dobra, lecimy z tym.
Ty będziesz następny!
No i co? Uderzmy sobie tutaj, tutaj i jeden tutaj. Pięknie. Dobra, mamy wilka. Akurat na tym mi nie zależało, ale spoko. 2, 4, 6, czekaj, 2, 4, 6, 8, 10. Za 12 bije nam Lugos, także no spoko, spoko. O kurde! Słabiutkie, słabiutkie zagranie. Trzeba przyznać. Dobra, ja już bym mógł Lugosa w sumie zagrać.
Ja tu ustanawiam prawa.
Dobra. No ładny Lugos. 2, 4. Czekajcie, 2, 4, 5.
Nikt nie nazwie mnie tchórzem!
Nie mam całego dnia.
Nie, dobra, rzućmy, rzućmy.
Nie znoszę, kiedy uciekają.
On tylko gra jednostki Skellige. 2, 4, 5. Ale ja nie chcę mu dać dużych jednostek, kurde, dobra.
Pójdziesz ze mną, żywy lub martwy.
Na spokojnie. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Jest Bran.
Ha! Oczywiście, przyjacielu. Nie brać jeńców za burty!
Dobra. O kurde, ale to mega dużo punktów zrobimy. Dobra, jest. Widzicie? Warto było poczekać. Lecimy tak, lecimy tak. Tak.
Śmierć to dopiero początek!
No i lecimy z Oneiromancją. Sowę.
Nie chcesz szlak, ulula!
Wyciągamy małą.
Możesz mnie w ogon pocałować, o!
No i wygrywamy 52 do 42. Zajebiście. Przejdźmy do gry numer 2. Naszym następnym rywalem będzie Nilfgaard Hochsztapler tym razem.
Miejmy to za sobą.
My zaczynamy. My zaczynamy, widzowie. Sowy nie chcę. Sowy możemy na ręce zostawić, ale na pewno małych nie potrzebuję. Okej, łowca. A to akurat spoko. Megaskop. Jakbyśmy mieli rębacza, to by było fantastycznie. Chyba że zagrałem rębacza z Oneiromancji.
A niech cię Myrkok pochłonie!
Na razie zagrajmy łowcę. Szkoda, że też ani Lugosa, ani Svanrige nie dobrałem. Będę musiał wybrać. Ale mamy Wabiorna, więc dostęp do orła również. Dobra, to nie jest źle. Aha. Rzućmy kolejnego łowcę.
Dlaczego?
Kurde, no mamy ten megaskok, więc... Nie, dobra, lecimy na pewno w rębacza. Rębacza wyciągniemy Wabiornem. A z onej romancji, no to wybierzemy sobie. Pewnie Svanrige poleci. Może blokada, zobaczymy.
Tylko rzucę okiem.
Okej, jest łowca.
Obiecuję ci szybką śmierć.
Tyle, że ja bym, kurde, zaczekał chętnie z tym. Aż będę miał odnowienie kolejne.
Marnujesz mój czas.
Więc... A zróbmy tak, zagramy jeden tick lidera. I wyciągniemy sobie tutaj rębacza, o. Już mamy rębacza. Więc jeśli nam nie zbije, to będziemy mogli zagrać nawet orła w coś innego. To jest lojalności. No my nie mamy sprzyjających mu kart. To jest w miarę. Ty, ale tak serio. Nie mamy kart, które mogą mu sprzyjać. No nie, jest w sumie sowę. Albo właśnie łowca, to jest takie maksimum.
A niech cię Myrkok pochłonie!
Super. Dobra, to teraz tak. Dawaj to. To zbijmy mu.
No jest w porządku i teraz mogę megaskop sobie zagrać. No i raczej pas, tutaj już wątpię, że cokolwiek rywal będzie robił.
Teraz mnie widzisz, a teraz już nie.
A nie, jeszcze w sumie chciałem Svenrigę zagrać, nie? To zobaczymy. Albo mogę megaskop kolejny też zagrać. Byśmy z tego, z Fukusi możemy wtedy wskrzesić rębacza, nie?
To za błahe zadanie.
Okej. Dobrze, to wiecie co? Nie, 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 nie to. Zagrajmy Wabiorna.
Wypatroszę was jak ryby!
Wyciągniemy już orła sobie. Vilgefortz i następnie Svanrigę.
Udowodnię swoją wartość.
Dobra, mamy to już. Teraz to już pas. Teraz to on też już spasuje. Kurczę, test lojalności. Mamy ostatnie słowo. Kurde, ja to zostawię, bo zależy mi na tym ostatnim słowie.
Zobaczmy. Już tylko mój na zawsze.
O, to ukradł. To ukradł. Mega dobra kantarela, nie? Wyszła mu. O, to jest fajne. Kurde, ten megaskop, czy ja go... Znaczy inaczej, czy ja chcę mieć rębacza? Bo rębacz od razu mi <laughs> zostanie zabrany przez Hochsztapler. To jest strasznie duży problem. Do Lugosa mam dostęp, więc się nie ma co przejmować. Co ja mam jeszcze w talii? Ja mam jeszcze jednego rębacza? No to zostawiamy. Skoro mam jeszcze jednego rębacza. Nie ma sensu nic w takim razie robić.
To jest nasza szansa.
No nie gadaj nawet. Nie denerwuj mnie, chłopie. Nie denerwuj.
Rzućmy rębacza. Jeśli go nie zbije, to rzucimy megaskop i dopiero potem rębacza. Jeśli zbije, no to rzucimy rębacza, a dopiero potem megaskop. Teleportacja.
Leto nas poprowadzi.
W ochotników. Kurde, żeby mi tego nie zbił. Co jest? Kurde, bo to mnie zaboli i to mega, nie? Nawet tak, jak Lugosa mi zbije, to spokojnie. Ale jak małe, no to już będzie tragedia. Dorzucamy kolejnego rębacza teraz. Przydałyby się jednostki, żeby poobijać, bo ja tego sowę nie jestem w stanie rzucić na razie. Jest bieda pod tym względem. A, okej. To mi się podoba, gdyż teraz zagramy sobie w takim razie Hjalmara, albo jeszcze nie, zagrajmy rębacza. Rębacz numer 2.
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem.
I teraz możemy sobie na przykład Hjalmara dorzucić. No na pewno Ojcobójczej Furii nie mogę teraz użyć. Fajnie byłoby wzmocnić tych rębaczy, ale no nie mogę tego zrobić. Nie mogę. Tutaj będzie pod wściekłą szarżę rębacz, to też będzie spoko.
Dawkę skuteczną a śmiertelną dzieli zaledwie parę kropel. Hjalmar an Craite idzie po ciebie!
To mu zbijmy. Jeden tik możemy zużyć. Dlatego, że ja zaraz ochotnika będę jeszcze grał. No dawaj, dawaj.
Ferkart?
Z dwojga złego lepiej stać po stronie silniejszego.
Kurde, jeszcze dobrał to, co zabrał. Jest klon Faumy. O kurde.
Czekaj, zapalę.
Ale nie, w sumie spoko, bo to będziemy mieli w takim razie na wściekłą szarżę. Na razie tak, rzućmy ochotników. Tak czy siak się plan w ogóle nie zmienia. Patrzcie, byśmy tak, wściekłą szarżę mieli na Olgierda. Czekajcie, wściekłą szarżę na Olgierda. I jeśli Lugos nam zostanie w talii, to Lugos będzie na rębacza, nie? Tylko też musimy mieć jakieś jednostki poobijane u niego, bo na razie to jest no niezbyt fajne.
Tego się nie spodziewaliście, co?
Bo teraz na przykład możemy.
Ty będziesz następny!
Dobra. On już zużył swojego lidera, więc też możemy zagrywać naszego. Nie ma problemu. Kurde, i znowu wrócił na te punkty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No brakuje mi jednego punktu, jednego. Więc... Czekajcie. 2, 4, 6, 8, 10. Tak? Tak.
Chcesz wiedzieć, skąd mam te blizny?
Dobrze. To mu zbijmy od razu. Ekstra. Następnie Oneiromancja 2, 4, 6, 8, 10. Za 10 punktów Lugos uderzy w rębacza. W ten sposób zranimy go i sowę od strzała będzie niszczył bestię.
Dalej! Bez litości!
O nie. No to to wiele zmienia.
Uwaga! Będę przemawiał.
Ojej, jak cudownie! Znasz naszą rolę.
I tak raczej ta giera już siedzi, ale no. Agentka.
Nie masz gorszego wroga niż skrzypiące drzwi.
A, okej.
Piękną parę nóżek poproszę.
No dobra, zobaczmy. Ja to i tak muszę kliknąć. Może akurat. Zobaczymy. Czekaj, bo to... Aha, bo to jest na przód! Jaki kurde debil!
Niech cię szlag, kurula!
<laughs>
Poszli won z tymi dzieciami.
Nie wierzę w to, jaki ze mnie chłop. Dobra, ale to rzucimy Morkwarga po prostu na małą, nie? <laughs> I tak tutaj wzmocnień, znaczy no jednostek z jakimiś dużymi wzmocnieniami nie ma w ogóle. A jest Terranowa, ale to Terranowa to Hjalmara wyciąga. Dobra. <laughs>
No dalej! Który chce posmakować skeliskiej stali?
Tak czy siak to ładnie siedzi, nie? On sobie kliknął po to, żeby stracić 2 punkty. Ja nie jestem lepszy, ale...
Wzywacie bogów? Oni mi nie straszni!
Dobra, wygrywamy to, widzowie. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że talia wam się podoba. Jak tak, to zostawcie lajka. Trzymajcie się. Powodzenia na szlaku.